Ziomeczki, nie mam pojęcia, o co tutaj w ogóle chodzi, ale Agentix się już zgubił, Macioch się zgubił, pływałem sobie z nimi właśnie łódkami i szukaliśmy tego właśnie celu, tego Xa i tego zamku, ale nie mogliśmy go znaleźć, więc teraz tak, ziomki, jestem tutaj właśnie sam, nie mam pojęcia, gdzie są moi przyjaciele, ale pewne jest to, że w tym odcinku ich musimy znaleźć i zobaczyć, o co w ogóle chodzi z tą wyspą, bo spójrzcie teraz, mam tą mapę i na niej przed chwilą, koło tego właśnie budynku, ktoś chodził, widziałem tam właśnie ten taki biały znaczek, więc ziomeczki, polecimy sobie tam dzisiaj, błagam, szukamy tego celu już kilka godzin, więc żeby w tym odcinku go znaleźć, bo naprawdę, skoro tu jest jakaś wyspa, albo jakiś ląd, gdzie jest jakiś budynek, czy to jest w ogóle jakiś... Co to w ogóle jest, okej? To jest jakiś budynek, więc polecimy sobie teraz właśnie jakoś prosto i naprawdę, musimy w tym odcinku ich znaleźć, bo serio, Macioch i Agentix się zgubili, nie ma pojęcia, gdzie nie mogą być, ale musimy i właśnie, czekajcie, a co to jest, co? To chyba nie jest jeszcze w tym miejscu, to jest w ogóle, spójrzcie, mój kursor ten biały jest właśnie tutaj właśnie jakoś w granicy, więc sobie ten jakoś polecimy właśnie. I co to jest w ogóle? To jest jakaś budowla? Czy to jest może to? Nie, to nie jest to, bo to nie jest właśnie na mapie, ale o co tu chodzi, ziomeczki? O co tu w ogóle chodzi? I naprawdę, nie mam pojęcia, a więc teraz tak, cyk, okej, F, dobra, i naprawdę, to jest jakiś... Co to jest? Aha, to jest ta struktura wodna, więc ziomeczki, lecimy teraz do mojej łódki i naprawdę musimy znaleźć moich kumpli, bo naprawdę, skoro oni się zgubili i teraz właśnie jestem sam na środku oceanu, nie mam w ogóle pojęcia, gdzie mam płynąć, więc polecimy sobie właśnie jakoś tędy. Naprawdę, ważne jest to, aby dzisiaj ich odnaleźć i się dowiedzieć, o co w ogóle chodzi. Widzicie? Spójrz tylko, w tym miejscu właśnie, ja jestem to jakoś w rogu, ale na krawędzi ktoś pływa, widzicie, tam jest właśnie jakiś kursor, więc to jest albo Macioch, albo Agentix, więc ziomeczki, płyniemy tam, oni już właśnie z tego co widzę są u celu, więc zresztą właśnie jakoś wbijamy i poszukamy moich przyjaciół, więc teraz tych ziomeczki, lecimy tam oczywiście i subujcie kanał, to jest bardzo ważne, odcinki codziennie i live'iki codziennie, serio, subujcie kanał, bo potem będę płakał, jak nie subujecie, więc serio subujcie, więc teraz tak, cyk, szukamy teraz tego i gdzie to w ogóle może być, co? Serio, nie mam pojęcia, ej, tam jest jakieś drzewko, widzę, okej, o proszę, ej, czy to nie jest może tutaj? Nie, tam widzę, że jakaś wyspa. Co? To jest właśnie, widzę, że ląd! I to dość spory ląd! Co to ma być? Ej, ale ogromny ląd! Jezu, i tam jest też... Co to jest? Tam jest chyba jakaś wioska villagerów, o ile się właśnie nie mylę, bo tam widzę, że jakaś wieża. Ej! Co jest? Tam są jakieś budowle z flagami! Ej, excuse me, ale o co tu w ogóle chodzi? O co chodzi z tą wyspą? Co to ma w ogóle być? Tam widzę, że nawet jakaś pszczółka, więc bardzo fajnie, ale ziomki, spójrzcie, to jest jakaś ewidentnie ogromna wyspa, to jest przepotężna wyspa, na oceanie, na środku oceanu jest jakaś wyspa, tutaj nawet pszczółki, więc bardzo fajnie, więc ziomeczki, wychodzimy teraz na ląd, ale czy to jest ten cel? Czy to jest już w tym miejscu? Bo to chyba właśnie z tego co widzę, to nie jest jeszcze w miejscu Xa, więc nie mam pojęcia, gdzie to jest właśnie dokładnie, więc teraz tak, biorę sobie moją łódkę do Q, mam w ogóle teraz bardzo mało jedzonka, więc troszkę lipa, ale co to jest za miejsce, serio, co to jest za miejsce? To jest jakaś wyspa. Co? Co to jest? To jest zamek! To jest jakiś zamek, ziomeczki! Na tej wyspie, na jakiejś wyspie na środku oceanu jest zamek, ale o co tu w ogóle chodzi? I naprawdę mam teraz taki ogromny mętlik, więc serio, ten odcinek oglądajcie do końca, bo sam jestem ciekaw, co tu się w ogóle odwala, nie? Więc zresztą właśnie jakoś tędy sobie polecimy. Ogólnie to jest, widzę, że nawet bardzo ładny teren, taki tutaj właśnie lasek. Co jest? Co to w ogóle ma być, co? Serio, to widzę, że jakaś woda, okej. Pszczołki, okej, ale...
Co? Zamek! Zamek z zieloną flagą na górze. Ej, co jest grane? Czy to w ogóle... Czekajcie. Macioch? Macioch!
What?
Jesteś, stary!
Co jest grane?
Macioch, jesteś! To ja, Elvisoo! Stary!
Elvisoo, co to jest? Skąd ty się...
Co tu robisz, stary? O co w ogóle tutaj chodzi na tej wyspie?
Te, agent, hono tu!
O, siema Maciek.
Agentix, wy tu jesteście, panowie!
Hono tutaj, stary!
A ja was szukałem!
Co, Elvis?
A ja was szukałem cały czas, Jezu!
Stary, no to znalazłeś nas chyba.
Udało mi się, stary, ale nie było mnie już tyle czasu, że po prostu wow, naprawdę.
Stary, i powiem ci szczerze, że ciebie nie było tyle czasu, że... No ja już zapomniałem o nim.
Daj spokój w ogóle. Ej.
<laughs> Ale nie, naprawdę, Elvisoo, jak nas znalazłeś?
No płynąłem właściwie przed siebie, potem zawróciłem jeszcze, potem zrobiłem jeszcze jedno kółeczko na oceanie, potem jeszcze byłem na jakąś małą wysepkę, no i w końcu byłem tutaj.
Gościu, ile czasu cię nie było tutaj,
Daj spokój w ogóle.
Ile cię tu nie było, gościu? Ile ty tu płynąłeś?
No, szczerze?
a my już, stary, jesteśmy na naszej wyspie.
Ponad godzinę, ale jakiej wyspy, panowie? O co tu w ogóle chodzi?
Wyspie.
To jest nasza rajska wyspa.
Co to jest za wyspa?
Tak, to jest nasza rajska wyspa, a przynajmniej tak sobie ją nazywamy troszeczkę, powiem ci szczerze.
Jaka nowa wyspa? Spoko, ale czekajcie, ale powiedzcie mi tylko teraz tak. Czemu tu jest zamek? Czemu tu jest jakiś ogromny zamek przepotężny?
Nie wiemy. Elvisoo, my wiemy dokładnie tyle, ile ty.
Czyli nic, czyli absolutnie nic.
A nie, wiemy coś więcej.
Co?
Bo oczywiście o zamkach, które my już, stary, tutaj generalnie ty możesz nie wiedzieć, ale są 4 zamki. Ja to ci wszystko powiemy, stary.
Co?
No, zaraz opowiem.
Zaraz wszystko ci powiemy.
Dobra, okej, to słucham was, panowie.
O zamkach nic nie wiemy, ale wiemy, że tu jest epicko.
Epicko, czyli czemu?
No tu jest kozak.
Dlaczego? Oprowadzcie mnie po tym
Dobra,
Tu jest mega
miejscu, serio.
poczekaj, Maciek,
Ale
świetnie, stary.
chodź ze mną.
czemu epicko?
Zobacz, tu jest wyspa na wyspie, rozumiesz?
Stary, zobacz, masz
Tu jest wyspa na wyspie, ej
Wyspa na
wyspa na wyspie.
serio, wow, ale...
wyspie.
Panowie, to jest nawet widzę, że jakaś rzeczka, więc fajnie, ale naprawdę, gdzie my w ogóle jesteśmy, co?
Kozak, co?
Gdzie jest nasz dom, panowie? Teraz to jest w ogóle jakaś odległa wyspa na środku oceanu. Nie mam w ogóle pojęcia.
Nie wiem, ale to nie ma znaczenia. Tu jest, stary, lepiej.
I o co chodzi z tym X-em?
Tu jest kozak, tu jest dużo lepiej niż w naszym domu.
No właśnie widzę, że tu jest serio przyjemnie, ale o co chodzi z tym całym X-em?
Masz tę mapę?
No tę mapę, ale o co chodzi z tym X-em, co?
Właśnie, a to chodź do niego, bo zaprowadź mnie do Xa, bo ja już odłożyłem tę mapę dawno temu, powiem ci szczerze.
Dobra, lokalizujemy go jakoś teraz, ej serio. Ej, tu jest serio kolejny zamek, Jezu! To ma właśnie jakąś, widzę, że przejrzystą flagę, okej, no dziwne, no dziwne.
On ma po prostu przezroczystą flagę, stary.
I stary, i to jest najdziwniejsza jak dla mnie rzecz tutaj. Czemu on ma przeźroczystą flagę, a reszta ma normalne?
Dobra. Czekajcie, a jakie ma inne? Ej, okej, więc to jest nawet widzę, że ta mapa, więc teraz tak, ziomeczki, cyk. I teraz właśnie lecimy na tego X, okej, on będzie właśnie w tym miejscu.
Pokaż tego Xa, wariacie.
Dobra, lecimy właśnie jakoś pod niego i czy tu jest właśnie jakiś skarb?
I zobacz, ja ci pokażę, stary.
Czy tu jest jakiś skarb?
A no pokaż tego Xa, to ci pokażę skarb.
Ziomeczki, ej. No to właśnie pod nim jestem. Tutaj jakoś.
No i widzisz, stary, tutaj nie ma żadnego skarbu, ja to wszystko...
No jest pusto.
Tu nic nie ma.
Stary, ja już to wszystko rozkopałem, tu naprawdę nic nie ma.
My tutaj sprawdzaliśmy, nie ma nic pod tym.
Co wy gadacie?
Stary, kilka dobrych kratek.
Albo, nie wiem, albo może kiedyś coś tutaj było, tylko ktoś to odnalazł, to jest możliwe, albo możliwe, że po prostu tutaj nigdy nic nie było.
Mhm. No, możliwe, panowie, ale wiecie co?
Możliwe, że to był po prostu znacznik, żebyśmy tutaj
Mam...
Tak, też tak
nas bardziej
No, możliwe, ale panowie,
myślałem.
zmotywował, żebyśmy popłynęli.
wiecie co? Pokażcie mi te wszystkie całe zamki, no bo serio, to jest bardzo dziwne, przecież to jest jakieś w ogóle tajemnicze. Jakiś gość, nawet nie wiadomo skąd, Jakoś no, szczerze nie mam nawet teraz pojęcia, co mam powiedzieć, ponieważ trafiliśmy na wyspę z jakimiś czteroma zamkami.
A ja nie wiem, kto to zrobił.
Kto je mógł zbudować?
To znaczy, inaczej, ta wyspa to ona jest chyba wygenerowana tak normalnie, tak przynajmniej
Co je zbudowało? No wyspa wygląda
No tak.
wygląda.
normalnie, są tu jeziorka, drzewa.
Ale te zamki to jest dziwna akcja, stary, powiem ci. Choć możesz wejść na górę, to zobaczysz.
Okej, wow! I tu jest serio jakaś twierdza, bo tutaj spoko jest, widzę, że nawet jakieś wejście na jeszcze wieżę. I naprawdę wow! Co jest grane?
I stary, te wszystkie zamki niczym się oprócz flagi nie różnią. I to jest też
One są
Gdzie to w ogóle są?
takie trochę
identyczne.
Ej, serio, tam jest żółty zamek i tam jest czerwony zamek.
podejrzane.
Ej, naprawdę, panowie, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Gdzie my niby trafiliśmy? To jest jakaś tajemnica.
A ja nie wiem, ale powiem ci tak, że oprócz nas i zwierzątek, to tutaj nikogo nie ma, także tu jest totalna chillera.
Nie było nikogo?
Nie, nie było.
No to dobrze, bo już bałem, że tu ktoś tam zamieszka. Ej, serio. Czyli tutaj mówicie, że nikt nie mieszka oprócz zwierzątek, tak? Naprawdę?
Tak, jest wszystko, stary, wszystko.
Tak, tutaj jest pusta wyspa z czteroma zamkami.
Okej, ale...
To jest samowystarczalna wyspa i to tak w pełni samowystarczalna.
I patrz, kto jeszcze tu mieszka.
Ej, to może teraz każdy zamek zwiedzimy, co? Ej, tu...
Tu mieszka żółwior.
Żółwiki! Ale kozacko żółwiki, tu nawet widziałem pszczołki, więc serio to jest bardzo fajnie, bardzo fajnie. Ale naprawdę, cały czas mam w głowie, no okej, spoko, ładna wyspa, serio to wygląda jak jakiś raj, ale te zamki mnie bardzo niepokoją, bardzo. Serio.
Ale czemu cię niepokoją zamki?
Ale co ci się w nich nie podoba niby?
Budowla.
Skąd się to niby wzięły? No niby skąd?
Ale ja nie wiem, ale tak naprawdę powiem ci, że jakoś bardzo mnie to nie interesuje, bo one są ekstra.
No w sumie...
Zresztą mi się bardzo podoba tutaj.
Serio wyglądają bardzo fajnie, żółty zamek fajnie.
No i ja, a w ogóle my to już z agentem się podzieliliśmy. Ja wziąłem żółtą flagę, czyli to jest moje, bo żółty to najlepszy kolor.
Jak to? Jak to? A ja chciałem też sobie coś wybrać, co?
No.
I to zaraz zrobię, co? To było nie fair.
Ale to dla ciebie został albo czerwony, albo przezroczysty, chociaż tak naprawdę.
I to panowie, nie wiem, ale to... Wiecie co?
Nie no, wybierz sobie, stary.
Potem o tym pomyślimy, więc teraz tak, wiecie co? Tą wyspę serio trzeba stąd zwiedzić, bo to jest dla mnie naprawdę dość fascynujące, aby naprawdę na takie miejsce trafić. Więc teraz tak właśnie cyk. A ja w ogóle myślałem, jak tu płynąłem, że to jest jakaś, wiecie, jakiś budynek villagerów, nie?
<laughs> Serio?
Ej, co to jest? Co to jest?
Gościu. Ja w ogóle nie pomyślałem o...
A, właśnie tego jeszcze nie wiemy,
O!
Co to?
bo
Stary, nie, nie, nie dotykaj, nie dotykaj.
Okej, dobra.
na to czekaliśmy stop, żeby na ciebie, wiesz o co chodzi?
Dobra.
A co to jest? To jest jakiś
Czekaliśmy.
Bo nie mamy pojęcia, co to jest.
dozownik, co? Ło! Ej, trzy kolory!
Jak to trzy kolory?
Co ty gadasz? My tam nie zaglądaliśmy, stary.
Spójrzcie, no otwórzcie go! Żółty, czerwony i zielony.
Ej, naprawdę.
Ale tego szkła nie ma, tego
Ej.
To jest jak zamki.
szkła nie ma.
Ej, to jest jak zamki, to są kolory jak zamki.
To są kolory zamków. Ej, panowie.
No ale brakuje tego jednego szklanego, czyli może
Brakuje szkła,
No właśnie, brakuje
ktoś już tam
rzeczywiście.
szkła.
mieszka, czy co?
Ale to jest w ogóle dziwne, że zamek nie ma koloru, tylko jest jakiś przejrzysty, panowie, nie mam pojęcia.
Ale co w tym jest dziwnego? No po prostu ktoś se chciał zrobić przezroczystą flagę, to se zrobił, no kurde bele.
No dobra, no dobra kolego, jak chcesz, ale w ogóle teraz tak cyk, otwórzmy sobie i naprawdę trzy kolory. Tu jest nawet teraz jeszcze przycisk, więc jak dla mnie, spójrzcie, bo teraz z tego wylatują kolory, nie? Czerwony.
O, Elvisoo ma czerwony, Elvisoo ma
Ej,
Dobra.
czerwony.
czerwony, serio?
<laughs>
Czyli co, ja chcę żółty, ja chcę żółty w takim razie, chłopaki.
I co?
To ja chcę żółty.
Co teraz z tego będzie? Ej, już nie ogarniam, serio. Wow, żółty!
Bum, żółty!
Wow!
I bum,
Zielony!
Zielony.
Dobra, mi to
Ej, czyli właśnie
Ej,
pasuje, byku.
dostałem czerwony zamek. Ej, pokaż mi w ogóle, gdzie on jest, to?
to idealnie, ja chciałem mieć żółty.
A ja chciałem mieć zielony, no to kozak.
Poczekaj, tu jest zielony, tu jest, czyli czerwony tam będzie.
Okej. Ale naprawdę, ale się złożyło, nie dajcie spokój w ogóle, serio, wow. Okej, tam jest, widzę, że moja twierdza już, ale naprawdę niesamowite.
Ej, chłopaki, to jest dziwne akurat, powiem wam, ale mi się to podoba.
Ej, słuchajcie, a co jak to jest dla nas przygotowane i...
Wow, ej, serio, to jest... Ale on jest piękny, on jest dla mnie, on jest dla mnie.
Chyba.
Ej.
Elvisoo, ja nie wiem, czy to jest dla nas.
Ale kozacko, ale skoro było jakieś tam właśnie widzę żelazowanko, to spoko, ale że akurat te
No.
Ale stary, a co jeżeli my tu jesteśmy tylko intruzami?
kolory mam.
No.
Ale spójrzcie, znalezione, nie kradzione, skoro tutaj nie było nikogo, to chyba nie musimy nic mówić, nie?
A, to wiesz co? To wiesz co, Elvisoo, daj mi wszystkie przedmioty, jakie masz swoje.
A dlaczego?
No bo to też będę mógł powiedzieć znalezione, nie kradzione.
No ale spójrzcie, no tutaj nikogo nie ma, nie ma żadnego mieszkańca.
No nie, stary, co ty wymyślasz teraz? Ale powiem ci tak, póki jakby nic tutaj nie będzie się złego działo, nikt nie będzie nas wyganiał, czy no nie wiem, cokolwiek, stary, no to wygląda normalnie.
Wow. Mhm. Możemy tu chyba mieszkać, nie?
Ja bym tutaj został, bo mi się tutaj mega podoba.
Ja tu tutaj
Jest tutaj mega ładnie.
Serio, wow.
pizzerka, kozak.
Więc teraz tak, już cyk i tam sobie teraz właśnie wbiłem na górę, ale naprawdę, właśnie dostałem czerwony zamek, buduję swoją własną twierdzę, byku, rozumiecie to?
Ty, dajcie jedzenie. O, super.
Będę od was lepszy, okej? Będę od was lepszy.
Ale wiesz, że każdy z nas ma identyczną.
Ale ja mam czerwony zamek, który jest bardzo fajny, elo.
No czerwony jest najgorszy, ja bym nie chciał czerwonego w ogóle.
No.
Dlaczego niby?
Patrz jaki
Ja też bym nie chciał czerwonego.
Spójrzcie.
malutki, patrz jaki malutki konus.
Oju!
<laughs> Dobra, w ogóle, więc teraz tak, już cyk, lecimy teraz na tą wieżyczkę,
Ale słodziaczek.
Ju.
ale naprawdę,
Ej, ale
Ojo.
spójrzcie.
wiesz, że każdy ma identyczny zamek i tam jest Maciocha zamek.
Panowie, ale poczekajcie, spójrzcie.
Patrz, jak wstajesz rano, to widzisz, że zamek Maciocha. Czyż to nie jest piękne?
Ale wiecie co? Jak dla mnie, spójrzcie. Trzy zamki, trzech mieszkańców, to będzie naprawdę świetna przygoda, ale no nie no. Powiem wam, że mam taki mętlik w głowie, ale on już mi właściwie powoli zanika. No bo spoczko, ważne jest, że mamy teraz swoje zamki, mamy teraz swoją własną jakąś, nie wiem, przygodę, będę nawet tak mówił, bo to jest serio dość niezła przygoda, żeby trafić na takie miejsce. Spoko.
Stary, żeby znaleźć coś takiego w ogóle, to jest chore.
Naprawdę.
Ta wyspa, ona jest... Stary, ja nie wiem, czy to się... Mi się wydaje, że to się wygenerowało normalnie, ale z
No masz kwiatki,
Moim
drugiej strony,
drzewa,
zdaniem tak samo.
kurde, nigdy, nigdy nie widziałem czegoś takiego.
wszystko to właściwie masz. No właśnie o to chodzi, że ja też.
I to budzi pewne wątpliwości.
Tak, a w ogóle już to się robi, no a osób tak, a czekajcie, to może teraz jakieś łóżka albo coś w tym stylu, jakieś łóżeczka?
Nie mamy nic.
Nie, nic tu nie ma, stary, wszystko trzeba od zera.
A jak z mobami jest? Jest ich tutaj sporo?
Oj, ich jest tutaj akurat
Jest przerąbane z mobami.
Nie mówcie, nie mówcie, że z nimi aż tak w ogóle, a wezmę sobie może to, i to może cztery narzędzia, kiedy?
straszny problem z tym.
I też chcę.
No, ale przecież my tu już tyle czasu jesteśmy,
Stary, my tu
No ale ja też chcę
gościu.
naprawdę...
narzędzia.
Ale nie kradnij mojego drewna, gościu.
Dobra, ale ono jest wspólne. I mam pół serca, mam pół serca, okej, mam pół serca.
Znalezione, nie kradzione.
No właśnie, dlatego nie radzę ci podbierać mojego drewna.
Dobra, stary ludzie, ale spójrzcie. Ustalmy, nie twojego, bo to jest wspólna wyspa chyba, nie?
O stary, nie wiem czy wspólne, ty tutaj jako ostatni
Ale ja sobie zebrałem drewienko, byku.
No wiem, ale no, dajcie mi tu mieszkać, okej?
przybyłeś, stary.
Jak wy, bo nie jestem od was gorszy.
Ej, ale musimy dbać o to, jeżeli macie sadzonkę, to zasadźcie. Bo musimy dbać, to jest jednak wyspa i wiecie, ona ma ograniczone zasoby, trzeba dbać o drzewa.
Dobra, okej, cyk. Naprawdę, trzeba dbać. Więc teraz tak, panowie, uwaga, uwaga.
<gasps> Jabłuszko!
Jabłuszko, ja chcę
Gościu,
Ty, daj dziaba, daj dziaba.
jabłuszko, a więc wiecie co? Mam pomysł.
jabłuszko.
Daj dziaba.
Panowie, wiecie co?
Jaki ty masz pomysł? No już gagatek, słuchaj, widzisz, on się wbija na trzeciego i już będzie się...
Pójdźmy do mnie i zjedzmy sobie smaczną kolację.
A, no kolacja to okej.
Na kolację, no chodźcie,
Dobra, na
A,
spokojnie.
kolację to jasne.
kolacja to okej.
Wiecie tam, spokojnie, ale wpierw sobie jeszcze jakieś narzędzia skraftuję i naprawdę.
Ale nie otrujesz nas, prawda?
Nie, nie jestem wiedźmą, spokojnie, spokojnie.
No, ja myślę.
<laughs> Więc teraz tak, siekierka, na pewno się teraz nam przyda jakiś mieczyk.
Agent, musimy uważać na niego, bo znając Elvisa, on będzie chciał już pierwszego dnia przejąć całą wyspę.
Dobra. To zróbmy pakt, dobra? Będziemy ostrożni.
Niekoniecznie, panowie, niekoniecznie. Chyba mnie wszyscy dobrze znacie i wiecie, że tak nie jest, nie? Chyba nie.
No właśnie dlatego, że cię znamy, wiemy, że tak będzie.
<laughs> Chodźcie więc teraz na górę, na ten ładny balkonik, ale naprawdę. Tu nawet widzę, że jakieś kraty, wow. Ej, co się bijecie? Ej, nie bijcie się! Nie bijcie.
On mnie uderzył pierwszy.
Nie, to on.
Panowie! Nie zaczynajmy żadnego konfliktu, naprawdę, bez żadnych konfliktów w ogóle. Czerwony kolor zamku, no w sumie spoko. Ale wiecie co? Ciekawe, co jest z tym czwartym zamkiem, nie? Czy ktoś jeszcze przybędzie, czy to nie mam pojęcia, serio.
A to rzeczywiście jest dziwne, bo patrzcie, o co chodzi.
O kurde, gościu, wow.
Wow! To może wejdźmy do wieży.
Były naprawdę... O kurczę, no nie wierzę, nawet ten tutaj przyleciał, bo trzy kolory były tylko do rozdysponowania,
Trzy. Nie było tego szkła, tam nawet nie ma koloru, stary, tam nawet nie ma koloru.
czyli ten szklany, myślicie...
Chodźcie do wieży.
Ej, a co jeżeli ten szklany już jest zajęty?
A co jak on jest opuszczony?
Nie, zajęty już jest.
Ej, zajęty? Ale nie przez kogo byłby zajęty?
Zajęty?
Ej, serio, nie przez kogo.
Stary, nie mam pojęcia, ale być może ten ktoś tutaj jest i nas obserwuje, albo... Nie, no stary, nie, bo byśmy go zobaczyli.
Nie, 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 ale czekajcie, stop, stop, stop.
Ta, zobaczylibyśmy go.
Jeszcze przedtem ustalmy, bez żadnych strasznych teorii z horrorów, że tu mieszka jakiś gościu i nas śledzi i obserwuje, bez takich, panowie, bo to jest serio straszne. Bez takich, błagam.
Ale nie, myślę, że byśmy zobaczyli, także raczej no stress.
Serio, byśmy go wystrzelili, ale naprawdę, wiecie co, uważajmy tutaj, ważne jest, żeby tutaj serio teraz uważać, no bo spoko, niby jest wyspa, ale właściwie nic o niej nie wiemy.
No stress.
Wiemy tylko, że tutaj są zamki, nic więcej.
Dobra, potrzebujemy, słuchajcie, jakiejś super nazwy. Patrzcie, mamy trzy kolory i to będzie gang.
No.
Jesteśmy trzech muszkieterów. O, super, co?
Trzech muszkieterów, którzy mają swoje
No.
<laughs> Trzech muszkieterów.
zamki. A więc panowie, wiecie co? Ogłasza się teraz tutaj w tym miejscu, że trzeba będzie tutaj właśnie zrobić, trzeba będzie tu jakoś właśnie wybrać prezydenta.
Już się rządzi, a jako ostatni przybył.
Nie, ej nie, nie, ale mówię o tym, że trzeba wybrać właśnie jakiegoś głowę państwa.
Patrz, to jest moja szabla.
Jaka szabla, stary, nie, stój!
To jest moja szabla.
Nie, nie bij, stary, nie bij.
A to jest mój top.
Bez takich. Co masz?
Nie, bo muszkieterowie mają szable, stary.
Top.
Mają
Szable.
To mam szablę.
szable.
Aha, szable. No spoko.
To jest moja szabla.
No spoko, a więc ziomeczki, wiecie co? W tym odcinku właśnie tego co już to już właśnie będzie finał, no bo niby spoczko. Widzę, że to jest naprawdę bardzo fajna przygoda, bardzo fajna przygoda. Mamy tutaj właśnie jakąś wyspę, która właściwie nic nie wiemy, nie mamy o niej zielonego pojęcia, ale robi się to naprawdę dość ciekawe. Mam tu nawet płaszczki, więc jest wszystko właściwie po staremu, a więc ziomeczki, subujcie ten kanał, bo to jest bardzo ważne, odcinki codziennie oraz oczywiście live'iki codziennie o 21:00, bardzo wam je polecam, bo na nich się dzieje bardzo dużo, a tutaj z tego co widzę będzie dość ciekawie. Oraz też subujcie mój drugi kanał, na którym też pewnie będą są odcineczki i live'iki, więc serio, Elvisoo Games macie go w opisie oraz macie go też do góry tutaj w karcie, więc polecam tam tego suba tam strzelić. No i jeszcze mam swojego Instagrama, na którym są moje epickie zdjęcia, polecam go wam też bardzo serdecznie, ponieważ zaraz tam wbijamy milion followów, więc wiecie co, powiem tak, mamy tam idealnie 990 999 followów, więc ty ziomeczku, strzel followa, a wbijemy równo milion, więc widzimy się jutro, dziękuję wam bardzo i serio, śledźcie przygody z tej wyspy. Do jutra, siemaneczko, do zobaczenia i yo!